Jest naprawdę kolekcja taka mega prestiżowa, tak jak mówisz, i bogata, bo naprawdę użyliśmy już bardzo drogocennego bursztynu. I z tego, co możecie, będziecie mogli zobaczyć, to naprawdę bajecznie to wygląda zarówno na kobietach i mężczyznach, ale teraz zaczynamy właśnie tworzyć biżuterię dla mężczyzn i to idzie w eter. Każdy o tym mówi. I przepięknie to wygląda. Naprawdę, czy to sygnety, czy wisiory dla mężczyzn.
Pro- Proszę przypomnieć dla naszych widzów oraz dla potencjalnych osób zainteresowanych oraz partnerów, na jakiej stronie można składać zamówienia oraz, w jaki oraz gdzie można znaleźć informacje w social mediach o waszej firmie.
Możecie znaleźć informacje na Dorbur Amber na Instagramie albo na Dorbur i tak samo na sklepie internetowym o nazwie Dorbur. Zapraszamy do współpracy, do zamówień. Jesteśmy skłonni na każdą współpracę, można tak powiedzieć, po, po dłuższym namyśle.